Witajcie, przybysze. To ja jestem kolejnym magiem. Jak już oznaczcie gondolfa. Ja jestem kolejnym magikiem w tym świecie. Ja używam trzeciego poziomu różdżki. Jeszcze dopiero zaczynam z trzeciego, bo to dopiero skończyłem z drugiego, ale informuję. Znalazłem niedawno właśnie, w końcu po tylu. I chciałem tak przyjść, że wreszcie oznaczcie go. Przemierzam. Jestem z Podlasia. To jest jeszcze gorsze podobno od Spermolandii. Tak podobno twierdzą. I przemierzam. No to tutaj gówno jest. Jeszcze mniej. Ale trzeba przemierzyć. No to w sumie tyle z mojej. Tak to wygląda. Pamiętajcie go oznaczyć, bo jestem nowym magikiem z Podlasia. Już od dawnego czasu magikiem. Tylko w tym rzecz, że ja potrafię. W sumie jeszcze nie, bo trzeciego zacząłem. Pamiętajcie go oznaczyć. A ja dalej przemieszam. Przez te podlaskie. Nie wiadomo, jak to nazwać. Piszcie w komentarzach, jak jesteście ciekawi, co potrafię albo coś. Różne. To tyle. Pamiętajcie o tym. I tu z tej strony jest Fipek 5, magik nowy.